Witam bardzo, bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Witam bajkowo oczywiście. Bajkowo to znaczy, to znaczy, że wszystko się dobrze skończy i to znaczy, że dobro pokona zło. Piszę bajki terapeutyczne. Skąd pomysł na pisanie bajek terapeutycznych i czym są bajki terapeutyczne? Od wielu lat uczę języka polskiego i pewnego razu przyszło mi do głowy, że zacznę robić jeszcze coś innego i zaczęłam studiować bibliotekarstwo, a tam były zajęcia z bajkoterapii, biblioterapii. Co to znaczy biblioterapia? Co to znaczy bajkoterapia? Bajkoterapia to jest leczenie bajką, prowadzenie terapii przy pomocy bajki, tekstu jakiegoś. Jak my możemy leczyć bajką? No bo wiemy, jak leczymy tabletkami, syropami i innymi rzeczami, które przepisuje nam lekarz, a mogą być książki na receptę, co prawda nie w Polsce, ale w innych krajach się zdarzają książki na receptę, czyli książki zalecane na jakieś konkretne problemy. No i jakie na przykład? Można się bać ciemności, można się mieć lęk wysokości, można być nadmiernie nieśmiałym, czy nieśmiałym w ogóle, można się bać podnosić rękę na lekcji w związku z tym, można mieć z tym różne problemy związane. Przeróżne można mieć lęki. Lęki trzeba w sobie pokonywać i zwalczać, bo jeżeli my tego nie zrobimy, to one, one zrobią z nami to, czego my z nimi nie zrobimy. One nas pokonają, to znaczy, że będziemy po prostu strachliwi, będziemy zestresowani, będziemy mieli trudności, których nie rozwiążemy. A jest do tego specjalna literatura i ona się nazywa literatura terapeutyczna, czyli taka, która nam w tym pomaga. W jaki sposób literatura może nam pomóc? Po pierwsze, znajdziemy bohatera w tej książce, który ma ten sam problem, który mamy my. Jeżeli my się boimy ciemności, to te bohater, który jest bohaterem bajki terapeutycznej o lęku przed ciemnością, też się boi ciemności. Wiemy, jak on reaguje na lęk przed ciemnością, wiemy, jak my reagujemy i wiemy, że to jest prawie to samo albo bardzo podobne. Wiemy, jakie są tego skutki, wiemy, co z tego wynika, wiemy, że bohater nie może spać, wiemy, że się męczy, wiemy, że się denerwuje, wiemy, że przyspiesza mu serce, że dłonie mu się pocą, że robi się czerwony, generalnie same nieprzyjemne rzeczy. E, więc jak już umiemy O, ocenić jakby swój stan, opisać swój lęk, no to to już jest bardzo dużo. A później w tych bajkach pokazuje się to, czym jest ciemność, w jaki sposób trzeba na nią spojrzeć, żeby ją pokonać. Właściwie nie tyle pokonać ciemność, co zrozumieć, że ona jest częścią naszego życia i że nie ma tam żadnych potworów przede wszystkim, a to tylko nasza wyobraźnia podpowiada nam różne dziwne rzeczy, które nas straszą i blokują i robią nam problemy. Więc w taki sposób bajki terapeutyczne po prostu nam pomagają. Najczęściej lęk przed ciemnością, tak, u dzieci występuje, czyli u was. Swoje bajki terapeutyczne pisałam po to, żeby, żeby żyły, czyli po to, żeby trafiały do czytelnika, a nie po to, żeby leżały w szufladzie, bo ja w szufladzie nie mam w ogóle miejsca na bajki i w ogóle tam nie ma miejsca. Więc szukałam miejsca dla swoich bajek w internecie na początku i znalazłam i do dziś umieszczam swoje bajki terapeutyczne na stronie Miasta Dzieci. Co jakiś czas wysyłam, oni mi publikują, mam czytelników, spotyka mnie bardzo dużo przyjemnych rzeczy w związku z tą stroną. Ostatnio zamieściłam też jakąś tam bajkę. Oprócz tych takich terapeutycznych o lękach umieszczam bajki relaksacyjne, czyli takie, które służą wyciszeniu, odpoczynkowi, temu, żeby sobie poleżeć po prostu i się nie denerwować, i się wyciszyć. Tak zwane bajki relaksacyjne. One też należą do tego kręgu bajek terapeutycznych. Co jeszcze piszę? Oprócz tych bajek krótkich, terapeutycznych, które już wiecie, do czego służą i w czym pomagają, yy, napisałam dłuższą książkę. To jest ta książka. Królewna na złotym wózku. To jest książka o dziewczynce, która porusza się na wózku inwalidzkim, a że jest królewną, to, jest, to jeździ na złotym wózku inwalidzkim, ale to już ja sobie wymyśliłam. Ta historia powstała dzięki temu, że uczyłam królewnę na złotym wózku, która tak naprawdę nie jest królewną taką, którą, która nosi koronę na głowie, tylko taką dziewczynką, która jest absolutnie, zachowuje się jak absolutnie prawdziwa królewna. Tak mnie jakby to spotkanie z nią i to, że mogłam ją uczyć, tak mnie zainspirowało, czyli stanowiło natchnienie do tego stopnia, że napisałam o niej książkę, a udało mi się ją wydać, czyli powołać do życia, dzięki temu, że wzięłam udział w konkursie literackim organizowanym przez Wojewódzki Ośrodek Animacji Kultury, Kultury, dzisiaj Podlaski Instytut Kultury. I powstała i jest. Historie z życia opowiedziane przez tą dziewczynkę też się znalazły w tej książce o wiewiórce, która przychodziła i wykradała coś z okna i nie powiem co, bo to tajemnica. I o takim pewnym bobrze, który ściął drzewo i narobił kłopotów, że trzeba było wzywać policję. I o takich różnych innych historiach, o których mi opowiadała. Ja to wszystko tak y, opisałam po swojemu i zrobiłam z tego historię z magią, z, z przeniesieniem się do innego świata, y, z czarami i z tym, że, że królewna na złotym wózku która marzyła przez całe życie, żeby móc zacząć chodzić, mimo tego, że zupełnie nie ma na to szans, bo, no bo po prostu nigdy to nie będzie możliwe. Zrozumiała, co, co w życiu jest bardzo ważne i co jest najważniejsze. I, yy, i mam nadzieję, że ci, którzy przeczytają tą książkę, też się o tym dowiedzą. Także zachęcam. A w tamtym roku, we wrześniu, Książnica Podlaska w ramach swojej cudownej, kolorowej serii, takiej tutaj widać kolory, wszystkie kolory tęczy, wydała moją książkę, która się nazywa, która nosi tytuł Lalka Lucy. Oprócz tego została wydana jeszcze bajka pod tytułem Osioł Mateusz i o niej mówiłam ostatnio. I oprócz tych dwóch moich książek została wydana jeszcze trzecia książka pani Marii Konopnickiej pod tytułem Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. To znany wiersz, prawda? Także miałam zaszczyt z taką panią znaleźć się w jednym wydaniu. Lalka Lucy. Opowiem o tej książce, skąd się wziął pomysł, kim jest Lalka Lucy yy, i w ogóle po co, po, yy, dlaczego warto ją przeczytać. Na okładce Lalka Lucy. Taka tutaj, z, z czarnymi, długimi lokami, w ładnej sukience sterczącej i w kapeluszu. Elegantka. Posłuchajcie, ja mam lalkę Lucy w domu, ale ją nie przynosiłam, bo ona jest bardzo elegancka i bardzo już wiekowa i trochę to po niej widać, więc pomyślałam sobie, że, że niech sobie odpoczywa w domu. Dużo przeszła w swoim życiu, dużo przestała, bo takie lalki jak lalka Lucy służą do patrzenia i do podziwiania i do tego, żeby było ładnie. I lalka Lucy, która jest bohaterką mojej książki, właśnie do tego służyła w domu jakby. Lalka Lucy należała do Hani, do dziewczynki, która oprócz lalki Lucy miała też inne zabawki w swoim pokoju. Miała oczywiście lalki, tutaj mamy takie jeszcze te dwie, z rudymi kucykami i z białymi kucykami. Ale lalka Lucy była jedna, jedyna wyjątkowa. Dlatego była wyjątkowa, że stała i była tylko i wyłącznie podziwiana. Od czasu do czasu można ją było nakręcić, ale jakoś tak nikt nie wiedział, gdzie jest kluczyk i ona tak stała, biedna, nieruchoma, odkąd została kupiona i odkąd trafiła do pokoju dziewczynki. A pozostałe lalki tak przyglądały się na nią, ale bez podziwu niestety. Niestety, zwłaszcza jedna z tych lalek, bo lalka Marcjanna, ta, ta z tymi rudymi kucykami i w żółtym kapeluszu słomkowym, nie lubiła lalki Lucy.
A, a dlaczego jej nie lubiła? Słuchajcie, ona nie lubiła lalki Lucy dlatego, że uważała, że jest zarozumiała, przemądrzała i w ogóle to taka dama, która z nikim nie chce rozmawiać. A przecież ona nie mogła rozmawiać, bo, no bo jak miała rozmawiać, jak nikt jej nie nakręcił. Marcjanna tak naprawdę zazdrościła jej urody i tego, że ma takie długie loki, a ona ma rude kucyki, których nie lubiła i nie mogła na, na siebie patrzeć, prawda? Miała po prostu pełno kompleksów i była bardzo z siebie niezadowolona. I, i w taki sposób się to przekładało, że, że nie lubiła tej lalki, która wydawała jej się najładniejsza w całym pokoju. Miała jeszcze koleżankę, która, której to wszystko opowiadała, tej z białymi kucykami takimi, ale tamta jakoś tak nie podzielała aż takiej niechęci do lalki Lucy. Był jeszcze zajączek, który też uczestniczył w rozmowach. Ogólnie one te zabawki obmawiały, czyli obgadywały, mówiąc potocznie, po, pro, po prostu o niczym nie wiedzącą lalkę Lucy. I słuchajcie, pewnego razu do pokoju dziewczynki do, dotarła nowa zabawka. O, tutaj widać taka małpka. Dawno, dawno temu, jak was jeszcze na świecie nie było, takie małpki były bardzo popularne, bo można je było kupić przy okazji jakiego, na jakimś bazarze albo przy okazji jakiegoś jarmarku. To były takie lalki, które, małpki, które przy, po, naciskało się na taką podstawę i ona robiła fikołki wokół własnej osi. Bardzo była ruchliwa i, i skakała. Tak sobie przy, próbuję przypomnieć, czy ja też miałam taką małpkę, ale wszyscy chcieli mieć takie małpki, bo one były bardzo wesołe i takie cyrkowe. I taką właśnie małpkę udało się kupić pewnemu wujkowi i małpka dotarła do pokoju dziewczynki i znalazła się wśród zabawek, tak? Skakała oczywiście jak małpka cyrkowa w żółtych majtkach, robiła różne piruety w powietrzu. Marcjannę, czyli tą lalkę, która nie lubiła lalki Lucy, może powiedzmy mniej denerwowała niż, niż jej piękna konkurentka, chociaż też, też nie przepadała za lalką, za, za małpką, która się nazywała Pili. I ta małpka tak skakała i skakała, no bo to była taka małpka, tak? Małpka cyrkowa skacze i po prostu i, i, i się bawi. I pewnego razu tak daleko skoczyła i tak mocno wyskoczyła, że uderzyła z całej siły w lalkę Lucy i ta, słuchajcie, ożyła. Pierwszy raz w życiu przemówiła, zaczęła tańczyć i się wyginać i skakać i zaczęła śpiewać piosenkę. Ja tą piosenkę mogę przeczytać, nie będę śpiewać, spokojnie, proszę, możecie oglądać dalej. Ja tylko będę śpiewać, <laughs> ja tylko będę czytać. Zatańczmy, zaklaszczmy, balu nadszedł czas. Pochylmy swe głowy, królewicz wszak tuż. Zatańczmy, zaklaszczmy, bo zdarzył się cud.
Wszystko w tej piosence było prawdziwe, znaczy, znaczy w tej piosence było prawdziwe na pewno to, że zdarzył się cud, prawda? Bo lalka, która nigdy w życiu jeszcze nie od, się nie odezwała ani słowem, nagle zaśpiewała i zatańczyła, ale królewicza to tam żadnego nie było. Więc y, stały wszystkie zabawki i tak patrzyły zaskoczone i oniemiałe. Na początku myślały, że się włączył jakiś telewizor, a później zrozumiały, że to rzeczywiście ta piękna lalka Lucy wyśpiewuje jakieś piosenki, trochę nie na czasie, bo rzeczywiście żadnego balu tam nie było. Ale jedno, co można na pewno powiedzieć, to lalka Lucy była strasznie szczęśliwa i zadowolona. I potem jak zaśpiewała piosenkę, to zaczęła się ze wszystkimi witać i była bardzo serdeczna i była bardzo miła. I wszystkim mówiła jakieś miłe słowa. I słuchajcie, a lalkę Marcjannę pochwaliła za to, że ma przepiękne rude włosy i kucyki. Nie powiem, co było dalej. Nie powiem, bo, bo, bo zostało jeszcze połowę do przeczytania i mam nadzieję, że po tą książkę sięgniecie. Można ją nabyć w Książnicy Podlaskiej. Bardzo serdecznie zapraszam. Powiem tylko, że przygoda, jak to w życiu bohaterów, nauczyła ich wiele. Ona nauczyła czegoś lalkę Lucy, bo chyba zaczęła rozumieć, że świat nie jest taki prosty jak w tej jej piosence i że to, że się przebudziła do życia, spowoduje, że będzie się musiała wielu spraw nauczyć i wiele rzeczy ją ominęło. Lalkę Marcjannę czegoś nauczyła, jej koleżankę, tu jest jeszcze taki zajączek, którego uszy ze wstydu zrobiły się różowe na końcach, bo też brał udział w tym obmawianiu i słuchaniu różnych złośliwości. Także zachęcam do przeczytania, żebyście się dowiedzieli, jak się ta historia skończyła. To jest bajka o tym, jak my możemy zrobić krzywdę komuś, sugerując się, czyli sądząc po pozorach, oceniając po wyglądzie, a tak naprawdę nie widząc tego, że, że to jest nasza złośliwość i że po prostu robimy komuś krzywdę. Także serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze kiedyś. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.